Te pytania i tą petycję, te pytania i tę petycję skierujemy.
Czy to tak się...
Czy ktoś by mógł się odnieść do tych pytań, które tutaj są z Państwa radnych?
Ja jak najbardziej chciałbym zająć zdanie w tej sprawie, tylko że nie wiem, czy koniecznie akurat tam postaram się, jeżeli można, tak?
Proszę bardzo. Z miejsca.
Nawet usiąść na miejscu. Państwo nie zasady nie
To nic. Tak.
Proszę Państwa, sprawa jak gdyby tej petycji, którą Państwo żeście napisali, tak, i tego, czego Państwo w tych pytaniach, tak, co tam jest. Chciałbym kilka słów takiego wyjaśnienia, tak, skąd inwestycja, jak to w ogóle się zaczęło, tak, taka geneza powstania tego, z racji tego, że troszkę tutaj się przy tym tematem zainteresowałem, to chciałbym powiedzieć. W 2005 roku, w 2006 na przełomie tego roku odbyło się spotkanie w sprawie koncepcji przejazdu zjazdów ulicy Jana Pawła II. Obecny burmistrz miasta z właścicielami uzgodnił koncepcję przebiegu zjazdów. Konsekwencją podjętych uzgodnień było opracowanie projektu. Ten projekt tam miał jakąś tam swoją nazwę tam chyba A2, coś takiego. I w tym projekcie były ujęte dwa zjazdy, tak? Zjazd do działki, o której dzisiaj jest mowa, i zjazd do działki, która jest naprzeciwko, czyli do Intermarché. W 2006 roku przedsiębiorstwo dokonuje inwestycji na terenie miasta Lęborka, czyli budowy logistycznego centrum, tak, pod nazwą Formel. Co za tym idzie, tworzy nowe miejsca pracy i zwiększa potencjalne dochody miasta, tak? Bo dostajemy podatki, tak? W 2007 roku przedsiębiorstwo pana Romana Formeli występuje do Urzędu Miasta, zaznaczam w 2007 roku, czyli mamy dzisiaj 2014, 7 lat temu, tak? Występuje do Urzędu Miasta o wydanie warunków zabudowy działki, na której zamierza pobudować obiekt handlowy. Tak? Tego samego roku przedsiębiorca otrzymuje zgodę, tak? Dostaje warunki zabudowy. I teraz co jest ważne, tak? Decyzja o warunkach zabudowy nie zostaje oprotestowana przez nikogo, tak? Przez żadne podmioty gospodarcze działające na terenie miasta Lęborka. Przedsiębiorstwo otrzymuje zielone światło na rozpoczęcie inwestycji i lokalizacji kapitału w naszym mieście, zaznaczam, tak? W 2009 roku pan Formela otrzymuje pozwolenie na budowę, czyli mamy lat już do tyłu 5, tak?
Budowa drogi i rozwiązań komunikacyjnych w obszarze inwestycji, inwestycja, czyli temat budowy zjazdów zaczyna się w 2006 roku, co prowadzi miasto chyba bodajże też w jakimś uzgodnieniu z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. W 2011 roku GDDKiA wyraża zgodę na budowę ronda z przebiegiem ulic, które mają zapewnić komunikację z ulicą Żeromskiego i osiedla sportowego. Tak? W międzyczasie, kiedy są podejmowane wszystkie te działania, mówimy o działaniach już dzisiaj z 2000, pierwsze działania są z 2005 roku. Dzisiaj mamy rok 2014, kiedy ta budowa, czyli budowa tego centrum, właściwie nie centrum, bo dzisiaj jeszcze nie wiadomo do końca, dzisiaj obiektu handlowego, tak? Który zaznaczam też, że z informacji, które ja posiadam, które udało mi się zdobyć, nie ma dzisiaj firmy, która, nie wiem, wchodzi tak jak jest to Tesco, Intermarché, Real, jedna firma, która wchodzi i będzie tylko sprzedawała pod swoją marką, tak? Z tego co wiem, mają być tam powierzchnię do wydzierżawienia. No.
Ja mam pytanie do rzecznika prasowego pana burmistrza, do pana radnego Mieczewskiego. Skąd pan ma przygotowane odpowiedzi gotowe? Zna pan pytania? A jeżeli tak, kto to panu przeciek, dał taki przeciek?
Panie kolego Rudyk, wie pan, ja interesuję się tym, co dzieje się w mieście. Jeżeli dzisiaj wiem od pewnego czasu o tym, że jest taki temat, który się rodzi, tak? I wiemy o tym, że prędzej czy później zostanie on zaprotestowany w ten sposób, który jest dzisiaj, to próbuję się do tego przygotować, bo nie chcę wyjść i powiedzieć ludziom, że zgadzam się z nimi w pełni i tylko przyklaskać im i wyjść i zrobić swoje. Ja chcę z tymi ludźmi rozmawiać i chcę im wytłumaczyć. Do tej rozmowy, dlatego się przygotowuję. Mam tutaj obydwie decyzje, które zostały wydane po to, żeby słowa, które padły i to krótkie wystąpienie, żeby było poparte faktami.
A kto to panu przygotował te odpowiedzi?
Moja żona.